Złom dobry, witam na kanale Zawodowy Zbieracz Złomu dwudziestego trzeciego we wtorek, nie we wtorek, przepraszam, w czwartek, w czwartek, jest czwartek. Cytat pochodzi z jednej z piosenek, z refrenu właściwie pewnego zespołu, który był bardzo popularny w latach osiemdziesiątych. Szanuj czas i pieniądz, zbieraj złom, dobry bądź dla zwierząt. One też kochać ciebie chcą, coś takiego. Pamiętają starsi. Przykleiłem sobie dzisiaj taki tutaj takie motto jakby. Robiąc troszeczkę porządki w kredensie, taką taśmę znalazłem, no i napisałem, co mi się przypomniało. Dzisiaj będziemy demontować nieprofesjonalnie, amatorsko, jak to u mnie, tą oto lampkę, ponieważ odmówiła posłuszeństwa. Potem przejdziemy do suszarki. Farelka P R L K. Dwie śrubki i otworzymy, a na końcu ten oto kompresorek sprawdzimy, czy tam będzie jakaś miedź, czy tylko e, aluminium, to się okaże. Muszę umieścić telefon tutaj w takim uchwycie, mam taki uchwyt tutaj, o, wsadzę telefon i będziecie widzieli, co się dzieje. I może coś poopowiadam przy tym. Chłodno trochę, jest kawusia, kawusia dla Robusia, także przystępujemy do działania, troszkę, troszeczkę do opowiadania. Jesteśmy w mojej piwnicy. Dzisiaj wrzuciłem odcinek właśnie, z, aby wam pokazać jej stan. No i widzieliście wszyscy, że nie ma tajemnicy w mojej piwnicy. Wasze zdrowie. Ach, ciepła kawusia dla Robusia. Założę sobie latarkę, czołówkę, żebyście lepiej widzieli, żeby było lepiej oświetlone. No i będziemy działać. Pauzunia. Dobra, leci. Leci, włączyłem, yy, zakładam rękawice. Mamy lampkę, troszeczkę nie obejmuje całego kadru ta, yy, ta komórka, ten telefon, więc wybaczcie. Odcinam, odcinam pępowinę. Obok mam całą górę tego, także rzucam do, do góry kabli. Co my tu mamy? Dwie śrubki tam wewnątrz, więc odkręcamy. Nie wiem, o czym wam opowiedzieć ciekawego coś. Aha, może zapytacie, czemu nie, nie blokuję ani pewnych komentujących u mnie w sekcji komentarzy. Nie blokuję, bo obserwuję, powiem wam, pewne działania.
Jestem ciekawy, do czego człowiek jest zdolny, tak bezinteresownie i do tego powiem wam, wiecie, jest taka metoda, to znaczy czytałem o czymś takim kiedyś, jak zniszczyć człowieka. Okej, mamy taki klosz. Śrubki gdzieś tutaj sobie latają wolno. Mam tu magnes, zobaczymy, co to jest. Jest to stal. Magnes się złapał, więc do wiaderka ze stalą. Gdzie to wiaderko ze stalą? Tutaj. Poleciało. Dobra, co my tu mamy? Troszeczkę mosiądzu będzie, no i troszeczkę plastiku, nie? Panie kierowniku. Od spodu mamy cztery śrubki krzyżakowe. Jest taka metoda. W latach, no, w latach zeszłego wieku, pięćdziesiątych czy sześćdziesiątych chciano zaszkodzić jednemu kaznodziei, tak, chrześcijańskiemu. Nie wiem, to jakiś był baptystyczny kaznodzieja. Nie pamiętam dokładnie tej historii, ale no, jakaś kobieta oskarżyła go, że, że no, żeby podważyć jego, zniszczyć jego moralność, tak, jego wpływ wśród ludzi. Znalazła się pewna kobieta, która go oskarżyła publicznie w sądzie, że, że miał z nią romans tego a tego dnia, tak, czy jakąś randkę, czy jak to nazwać. Był to żonaty mężczyzna oczywiście, kaznodzieja baptystyczny. No i pojawiła się kobieta, która stwierdziła, że publicznie, że, żeby, no, że po to, żeby podważyć jego moralność, nie, i jego wpływ zniszczyć w społeczności lokalnej jakiejś, że miał z nim, że ona miała z nim romans, czy też on był u niej w domu na jakiś tam, tak, plastik randce. W środku mamy taki obciążnik, to jest chyba z gipsu, gipsowy. Szkoda, bo fajna waga, byłby złom, a to jest gips. Odłożymy. Nie mam worek, nie mam worka na gips, także <laughs> dwie kolejne śrubeczki. To jest plastikowe, tu mamy metalowe, tylko to i tu też góra plastikowa, moi drodzy. No i ukazał się artykuł w gazecie na temat tego kaznodziei, nie, że on rzekomo to zrobił, że był tam z tą kobietą tego wieczoru. A prawda jest taka, że był ten kaznodzieja poza miastem, nie było go, nie było go tego dnia w tym mieście, nie było go tego dnia w tym stanie, gdzie to się działo. Plastik, muszę do plastiku.
Był po drugiej stronie jakby kraju i miał na to dowody, ale wiecie, artykuł się ukazał w jakiejś lokalnej gazecie, no i cel został osiągnięty, tak? Zniszczono człowieka, ponieważ siedemdziesiąt pięć procent opinii publicznej w, tamty, w tamtych czasach, tam w tym mieście, ja już nie pamiętam szczegółów tej historii, ale jest ona prawdziwa, stwierdziło, mimo że człowiek był niewinny, prawda, że nie chce mi się tu odkręcić te małe śrubki tutaj. Mam też ten śrubokręt wyrobiony. O, idzie. E, siedemdziesiąt pięć procent opinii publicznej stwierdziło, e, że nie ma dymu bez ognia, tak? Coś takiego powiedzieli. Że nie ma dymu bez ognia, chociaż ten człowiek zupełnie był niewinny i zniszczono jego jakby wpływ i zniszczono, no wiecie o co chodzi, nie? Wiecie o co chodzi, te metody są stosowane z powodzeniem do dzisiaj w różny sposób. Nawet na moim skromnym kanale jest to stosowane. Mówi się rzeczy, które są nieprawdziwe pod moim adresem, znaczy na mój temat raczej, tylko po to, żeby zniszczyć jakiś mój wpływ, tak? Mój wpływ albo jak to powiedzieć, o, idzie na ten kabel tu od góry. Dobra, mamy tutaj to, mamy kabelek. No na później takie szczegóły. Teraz tylko, o, tutaj jeszcze trzymam śrubka, śruba. Myślę, że ją kombinerkami. Także są metody, dużo jest metod, nie? Niszczenia, niszczenia człowieka, nie? O, nie chce mi to pójść teraz. Będę musiał przymłotkować ten plastik, żeby go oddzielić od tego pałąka. No i pałąk pójdzie do wiaderka ze złomem. Tu jeszcze śrubeczki odzyskam. Może spauzuję, co, bo lampeczkę już w sumie jakby rozebrałem. To tylko jedno uderzenie młotkiem i będzie, i będzie pozyskany złomik z lampki. Pauza. Pauza. Dobra, osiem minut filmu już. Nie wiem, kto to będzie w stanie obejrzeć do końca. Na koniec zostawiłem kompresorek. Ten kompresorek, zobaczymy, ile w miedzi w nim siedzi. Czy w ogóle. A teraz y, farelka P R L K starym takim śrubokrętem też z epoki. Żeby było oki. I odkręcamy śrubeczkę. Nawet idzie, tylko ona może też w kółko się kręcić. Chociaż nie, idzie, idzie.
Gdybym był ja takim człowiekiem, o którym, o którym rodzaju mówię, to bym spędzał chyba też sporo czasu na tym, żeby gdzieś zostawić sporo kwasu, nie? I komuś dokopać jakimś kanałowi, nie? Ktoś tam coś powiedział, albo coś nie tak zrobił, wiecie, wyszukałbym sobie takiego i potem bym go męczył, nie? Jeździłbym po nim. Ale ja jestem człowiekiem innego pokroju. No tu będzie problem z tą śrubką, bo się chyba za szeroki trochę ten śrubokręt, a plastik. To co? Młotkiem? Młotkiem, nie? Młotkiem. Tylko nie będzie na wizji, bo tutaj by się wszystko trzęsło. Ale tak. O, jest, jest młotek. Jest pacjent, tak? Uwaga, moment. Kiedyś to robili solidne narzędzia. Znaczy narzędzia, sprzęty, nie? Tu mamy do plastiku, już idzie czubek. To jest wylot powietrza. No ja staram się, jak niektórzy może zauważyli, porządny plastik komunistyczny <laughs> i porządny silnik. Trochę kurzu, widzicie? Ale pod tym kurzem, pod tym kurzem się znajdują zasoby. Ostatnio rozebrałem taką e, współczesną suszarkę, to nie ma porównania, co było tam, a co jest w niej. Może wam pokażę, jak znajdę, ale chyba nie znajdę. Tam był taki mały silniczek, tylko obudowany i w nim wirniczek, a tutaj proszę bardzo. Jest miedziuszka, uśmiech od łóżka do łóżka. Potem się tym będę bawił chyba, chociaż to się w rękach rozpada ten plastik. Także wiecie, o jest, mamy. Mamy coś do zabawy na później. Plastik, mam worek z plastikiem, do plastiku, plastik do plastiku. Panie kierowniku, tutaj jeszcze deczko jest do wyciągnięcia, takie kable, przełącznik. Zgubił mi się właśnie ten śrubokręt, zgubił się mi. Tak często mam, że to co potrzebuję, to ginie. Też tak macie? To co potrzebujecie pod ręką akurat to wam zniknie. Bo tylko ja tak mam, nie wiem. To do plastiku. Czy mogłaby ta miedź występować w naturze bez tego plastiku, co? <laughs> By było najlepiej. Gdzie ten śrubokręt się podział? Czy to w ogóle słychać? A jest! Bardzo sprytnie się schował, żebym go nie zauważył. Dwie śrubki odkręcamy i już wszystko tutaj mamy.
Nikłe ilości miedzi będą w tych kabelkach jeszcze. Bardzo nikłe, troszeczkę mosiądzu, bardzo nikła ilość też. Ale zbieram to wszystko gdzieś na kubkę i potem z czasem się wywiezie. Ok. No do plastiku też. Tu mamy, <clears throat> sprawdzę magnesem, jest to aluminiowe, aluminiowa taka obudowa, moi drodzy, w której jest, mamy aluminium, nie? Aluminium do aluminium. Gdzie to aluminium? Tutaj z tyłu. No i takie sprężynki stalowe. I to jest chyba jakiś karton, czy nie jakieś takie, no coś takiego. Może to widzieliście, co w takiej starej farelce, suszarce. Farelka, P R L-ka, proszę bardzo. Trochę miedzi, trochę stali dali, nie? Dobra, dajemy to gdzieś na półeczkę. Na później. To też na później. Sprzątnę ze stołu i przystąpimy do głównego dania, czyli do kompresora rozbierania. Chyba spauzujemy. Co? Pauza. No i tak, walczę z tym kompresorem. Mam nadzieję, że mi starczy tarczy. Że starczy mi tarczy, już jest mało, ale już prawie dokonałem dzieła rozcięcia. Nie nagrywam wam tego, bo jest głośno, hałas, lecą iskry. Także włączę się, jak już sobie poradzę i ciekawe, czy starczy tarczy. Starczy tarczy? <laughs> Oj, nie huśtaj się. Przepraszam za chwiejący się obraz, ale to efekt tego. Mam taki statyw, który się rusza i chwieje. Tarczy starczyło, nie chciałem już wymieniać na nową. Oczywiście mam nowe tarcze, jasna sprawa. I udało mi się tą tarczą starą dokonać e, operacji trepanacji, tak, tego kompresora. I teraz zobaczymy. Olej się już z niego wylał. O, proszę bardzo. Dość ciężka stal, do stali. Gdzie ją dali? Dali do stali. Ok. No i co my tutaj widzimy? Czy to widzimy? Lampkę muszę skierować bardziej w tą stronę. Słabe oświetlenie. O, wychodź. Nadejszła ta wiekopomna chwila. Czy to mieć, czy to, czy to nie mieć? Ok.
Znowu dotknąłem statywu, przepraszam. To dostali. Tam plastikowe nakładki takie. Potem, dobra, to jest najmniej istotna część. <laughs> Najbardziej ważną częścią tego elementu jest o tutaj to, co jest, jak to mówią Amerykanie, czerwona miedź. E, czerwone złoto, przepraszam. Co to opowiadasz, człowieku? Czerwone złoto. Hmm. Najlepiej byłoby sprawdzić, wiecie jak? Przejechać szlifiereczką, jak będzie białe w środku. No to jest aluminium, a jak będzie żółte w środku, czy czerwone, no to jest... Przejedziemy na żywo. Jak macie słuchawki włączone, to sobie ściszcie na chwilę, bo ruszamy. Mm. Żółciutkie. Żółciutkie jest, nie wiem, czy to widać. Jest to miedź, jest to miedź. Nie będę teraz tego wyciągał, rzecz jasna, bo u mnie nie ważymy każdego grama i nie liczymy każdego grosza. Po prostu jest to miedziane. To, co tam jest, to jest żeliwo, żeliwo. Chyba tak, tak mi to wygląda. Odlew żeliwny. No i stal, nie? Także miedzi tu będzie, nie wiem ile. Ciężko powiedzieć na oko, no ale dość sporo jest tej miedzi, moi drodzy. Także dzisiaj rozebraliśmy lampkę, taką jakby biurkową, biurową, suszarkę, farelkę, P R L-kę, no i ten kompresorek stary, który miał dla mnie takie dary. Dziękuję, że oglądaliście, że byliście ze mną. siedemnaście minut film, dość długi. Mówią też, że ja boję się prawdy. No, ci, co boją się prawdy, to komentarze usuwają takie i blokują takich nie, ludzi, którzy u mnie grasują <laughs> w sekcji komentarzy. Ja się prawdy nie boję, ja prawdę znam i gdybym prawdę zaczął opowiadać, to niektórzy by zaczęli stąd spadać. No tak, tak, taka jest prawda, no i dlatego opowieści moje są takie łagodnej treści, o zbieraniu złomu i tak dalej. Moi drodzy, e, cieszę się, że byliście ze mną do tej pory, oglądaliście e, te zmagania <laughs> śrubokrętem, młotkiem, kombinerkami. Z tym się będę bawił już szczegółowo na osobność, e, poza wizją.
No i tyle, tak to wygląda, nie? Kompresory warto zbierać. Jak stoi lodówka, zawsze sprawdźcie z tyłu, czy nie ma takiej czarnej czaszki. Jest troszeczkę stali, wiadomo, jest y, aluminium lub nie wiem, czy to jest żeliwo, czy aluminium, chyba żeliwo. Chociaż nie znam się. Jestem zbieraczem, y, a nie, a nie demontażystą. No i najważniejsza część to miedź. Zdarzyło mi się kilka, gdzie było aluminium, ale nie płakałem z tego powodu. Jest miedź, to jest miedź. Aluminium też swoje kosztuje, także zawsze coś ciekawego z takiego kompresora wyciągniecie, nie? Także wiecie, rozumiecie. To tyle, moi drodzy. Wszystkiego dobrego, zawodowego. Do następnego. Do następnego.